Hejka moje drogie, przychodzę dzisiaj do Was z filmem o dwóch nowościach, o których chcę Wam właśnie opowiedzieć. Są takie naprawdę świeże, super nowości, ale też postanowiłam, że postaram się Wam na ten tydzień i na przyszły tydzień e, ponagrywać więcej filmów, w związku z tym, że faktycznie powinniśmy siedzieć na dupskach w domu i nie wychodzić, dziewczyny. Ja też tak robię, mam home office, e, nie wychodzę, zakupy zrobiłam takie, żeby właśnie iść raz, robić zakupy i nie łazić tam ciągle, bo ludzie to też bardzo źle zrozumieli, bo ludzie poszli robić zapasy jak na wojnę, że tego jedzenia nie będzie, a to zupełnie nie o to chodzi, moi drodzy. Po to mieliśmy iść, znaczy mieliśmy, no nikt nam nie kazał, ale mm, powinniśmy iść na zakupy raz, a porządnie, z tego względu, żeby co chwilę nie dochodzić. Wiecie, żeby a nie iść dzisiaj po śmietanę, a jutro po chleb, a trzeci dzień po coś tam, a czwarty dzień po coś tam. Nie, chodziło o to, żeby pójść raz i nie łazić, ale też ludzie, nie ma sensu iść do tych sklepów i wy stoicie godzinę w kolejce z innymi ludźmi i to jest jeszcze gorsze, więc no ja na szczęście zrobiłam to wcześniej, przed całą tą falą i teraz na przykład tak jak dzisiaj potrzebuję, okej, potrzebuję śmietanę, ale <laughs> potem śmietanę albo Bartek pojechał i albo pojedzie do Żabki, gdzie widziałam, że u nas w Żabce ludzie wchodzą, że jest jedna osoba i jak wyjdzie, to dopiero następna osoba wchodzi, to jest super. Albo po prostu na Orlen, bo u nas na Orlenie akurat jest, są takie rzeczy jak śmietana, serki wiejskie, sery, wędliny, więc tam nie ma problemu, więc też nie, nie żadne duże sklepy. I właśnie też postanowiłam, że Wam chcę umilić ten czas, żebyście faktycznie, no dzieci nie chodzą do szkoły, młodzież nie chodzi do szkoły, studenci nie studiują, dużo ludzi w pracy ma wolne, bądź jest na L cztery, bądź na opiekach, więc coś w tym czasie trzeba robić, więc postanowiłam, żeby Wam umilić ten czas. To będę Wam nagrywała więcej filmów, żebyście te filmy po prostu miały, żebyście miały co robić, żeby Wam było przyjemnie, żeby było w miarę normalnie, bo nie ma co panikować w tej całej sytuacji, trzeba się dostosować. Słuchajcie, to jest tylko i wyłącznie dla dobra całego ogółu, dla dobra Twojego, dla dobra Twoich dzieci, Twoich rodziców, Twoich dziadków, ale też dla dobra ogółu, bo po prostu się ten wirus nie będzie tak rozprzestrzeniał, jeżeli faktycznie się do tego wszystkiego dostosujemy. Myślę, że nikt z nas nie chce mieć sytuacji taka, jak jest we Włoszech, gdzie ludzie naprawdę nie mogą w ogóle wyjść z domu tylko z psem albo muszą mieć specjalne pozwolenia, żeby móc gdziekolwiek wyjść. Więc myślę, że nie chcemy do tego doprowadzić i dlatego siedźmy na tyłkach i przychodzę do Was z nowym filmem. I słuchajcie, dzisiaj przychodzę do Was z filmem o dwóch nowościach Sensumare. Jak wiecie, no ja Sensumare od bardzo dawna, ponad rok, regularnie, czy w denkach, czy w nowościach, czy w ulubieńcach, pokazuję Wam kosmetyki Sensumare, szczególnie krem pod oczy, tonik i serum. To są takie trzy moje naprawdę hity, które są u mnie zawsze, to jest takie moje totalne must have i to zawsze w domu mam, bo są to cudowne kosmetyki, u mnie się sprawdzają, są dobre. Gdyby się u mnie nie sprawdzały i nie były dobre, to bym nie wracała do opakowania za opakowaniem i tak dalej. Także to się sprawdza. I teraz Sensumare wypuściło dwa nowe kosmetyki, z których byłam szalenie ciekawa i powiem Wam, że na żel do mycia twarzy to ja u nich już tak czekałam, że po prostu już, wiecie, nie mogłam wytrzymać, kiedy oni to zrobią, kiedy, kiedy wyjdzie żel, bo jest tonik świetny, jest serum i faktycznie w ich ofercie brakowało mi żel do mycia twarzy.
I jest. I to jest seria ALGOPURE, to są dwa kosmetyki oczyszczające. I pierwszy to jest właśnie taki delikatny żel do mycia twarzy i tutaj też jest woda z lodowca norweskiego, delikatne składniki myjące i też kompleks pięciu alg, czyli nadal wszystko jest w tym samym klimacie, czyli woda z lodowców, algi, cały czas wszystko się trzyma tak samo jak to, jak to do tej pory było. I powiem Wam, co dla mnie jest na przykład bardzo fajne w tym żelu, to, że on jest w tubie, bo teraz okej, jest wielki szał na te szklane opakowania z pompką i tak dalej, ale jeżeli no teraz <laughs> większość z nas siedzi na dupsku w domu, więc nikomu nie powinno to przeszkadzać. Natomiast ja naprawdę jestem osobą, która dosyć często gdzieś wyjeżdża, albo prywatnie, albo służbowo. I mnie nie ma i, i ja te żele muszę ze sobą mieć. I te żele w szkłach z pompkami niestety nie są dla mnie praktyczne, nie mówiąc o lotach i tak dalej, no to, to nie ma opcji, trzeba to przelewać. Natomiast powiem Wam szczerze, że właśnie te żele w tubkach, od których bardzo dużo firm odchodzi, na przykład ja tutaj cieszę się, że mam taką opcję, że, że mam żele i w szkle, ale że mam żel w tubie. Jest to po prostu wygodne dla osób, które dużo podróżują, często gdzieś jeżdżą, to jest to naprawdę po prostu bardzo wygodna forma. Jeżeli chodzi o sam żel, to powiem Wam tak, zapach tego żelu nadal jest bardzo podobny jak całe mm, serie, wszystkie, wszystkie rzeczy z sensum mare, które mam. Oni mają jedną nutę zapachową, co też mi się bardzo podoba. I mnie ta nuta się bardzo podoba i powiem Wam szczerze, że jak myjecie tym żelem twarz, to tak jakbyście trochę jakiś, ja wyczułam nutę jakichś cukierków nawet. Nie taką morską, tylko jakbym, nie wiem, jakimiś takimi cukierkami, jakimiś nim dwa, czy czymś takim myła buzię. Także zapach jak dla mnie jest ok, ale to jest bardzo kwestia gustu i to nie jest jakaś istotna sprawa, ale od razu Wam o tym mówię. Natomiast sam żel jest średnio gęsty, więc idealnie, bo ani za gęsty, ani za rzadki. Jest przeźroczysty, co ja też bardzo lubię. I nie pieni się mocno, co też ja bardzo lubię. Bo właśnie nie macie dużo tej piany, łatwo jest to zmyć, usunąć. Bez problemu tym żelem zmyjecie olejki, jakieś balsamy myjące, jeżeli właśnie używacie takiego dwustopniowego oczyszczania twarzy, to bez problemu wszystkie tłuste rzeczy zmyję. Podkład nawet bez używania tam olejków czy, czy jakichś innych preparatów do demakijażu pierwszych, podkład też bez problemu normalny, czy podkład mineralny zmywa mi bez problemu. Bardzo ładnie oczyszcza tą skórę. Ja oczu nie myję żelami, więc tego Wam tutaj nie powiem, ale jak gdzieś tam przypadkiem mi wpadł do oczu, to tych oczu nie szczypał, nie podrażniał. Przez to, że ten żel się mocno nie pieni, to jak myjecie nim buzię, to wręcz, wręcz czujecie, że może nie to, że nawilżenie, ale że ta buzia jest tak kojona, że, że ma takie właściwości kojące, takie jest właśnie i ta konsystencja, i to, że nie jest taki wysuszający, nie jest taki, wiecie, mocny, agresywny dla naszej skóry, właśnie powoduje to, że nie czujecie mocnego ściągnięcia, żadnego szczypania, pieczenia, wysuszania. Też jak zmyjecie już wodą i wiecie, oczyszcz-, osuszycie sobie buzię, to też nie czujecie właśnie tego ściągania, pieczenia, takiego dyskomfortu, tylko czujecie, że ta skóra jest po prostu oczyszczona. Nie mówię, że, że skóra jest po oczyszczeniu nawilżona, no bo dziewczyny też bez przesady, mało który kosmetyk to będzie robił.
Bo nie takie jest zadanie żelu. Żel ma oczyścić, a przy tym ma nie wysuszyć tej skóry i ten to robi znakomicie. Więc jeżeli szukacie naprawdę bardzo dobrze oczyszczającego żelu, łagodnego, skutecznego, w opakowaniu takim, a nie na przykład w szklanej, ciężkiej butli, to jak najbardziej Wam mega ten żel polecam, bo to jest naprawdę bardzo fajna sprawa. A druga rzecz, która wyszła z tej serii, to jest peeling enzymatyczny. Delikatny peeling enzymatyczny o działaniu oczyszczającym i wygładzającym. Tu są enzymy z żurawiny, papai, mango, wyciąg z jagód pieprzu tasmańskiego, woda z lodowca i też pięć alg. I to, co wyróżnia według mnie ten peeling, to jest w ogóle konsystencja tego peelingu. I miałam wiele peelingów enzymatycznych, najróżniejszych rzeczy, z żadnym się nie spotkałam z taką konsystencją jak tu. Bo to jest, wiecie co? Forma żelu, ten peeling jest żelowy, ale w formie pianki. Wiecie, pianka z żelu. Jakbyście naprawdę, bym to tak porównała, jakbyście miały mieć piankę z żelu, trochę czasami bazy silikonowe mają taką, wiecie, jak macie żelową bazę silikonową, to one też mają taką konsystencję. Tutaj nie, nie ma silikonu, tylko wiecie, chcę Wam do czegoś porównać tą konsystencję takiej żelowej pianki. Coś fantastycznego. Zapach standardowy, jak, yy, pachnie identycznie jak serum, to Algolite, które ja tak uwielbiam. I to jest peeling, który zostawiacie sobie na piętnaście dwadzieścia minut. Ja zazwyczaj robię to właśnie takie domowe spa. Dzisiaj też Wam wieczorem nagram domowe spa, pokażę Wam, jak ten peeling właśnie używam. I ja sobie go po prostu nakładam, faktycznie idę do wanny i wtedy sobie z tym peelingiem te dwadzieścia minut mniej więcej siedzę. I to, co wyróżnia też ten peeling spośród innych peelingów enzymatycznych, jest on bardzo nawilżający. I powiem Wam szczerze, że ten peeling to będzie idealna opcja pod maski oczyszczające dodatkowo, bo on jest delikatny. To nie jest coś na zasadzie tak jak Tołpa na przykład, który mnie aż szczypie czasami ten peeling enzymatyczny. Są takie niektóre peelingi enzymatyczne, które aż szczypią. Nie, dziewczyny. Ten jest łagodny, więc ten peeling będzie idealny, aby oczyścić swoją skórę na przykład przed maseczkami złuszczającymi, oczywiście przed nawilżającymi też, ale dziewczyny, jeżeli macie cerę normalną bądź cerę mieszaną tłustą, to ten peeling zastąpi Wam peeling enzymatyczny i maseczkę nawilżającą. Bo jak zmywacie ten peeling, to widzicie, że Wasza skóra jest bardzo mocno nawilżona. To jest naprawdę coś fantastycznego, jeżeli też nie macie dużo czasu, nie chcecie, nie chcecie się tam za bardzo bawić, to to Wam jednocześnie będzie i złuszczało tą skórę delikatnie, ale przy tym będzie bardzo mocno nawilżało. I właśnie pod wszystkie też mocniejsze zabiegi bardzo fajnie to działa. Czyli mocniejsze zabiegi to czyli jakieś maski oczyszczające, jak, jak już Wam mówiłam, to to będzie właśnie bardzo fajna opcja. To będzie też idealny peeling dla osób z cerą wrażliwą, naczynkową, bo to jest po prostu, to jest tak ultra delikatne. Tu oczywiście nie macie ani grama mm, żadnych drobinek. Mojej cery to ani przez chwileczkę nie poczułam szczypania. To jest peeling enzymatyczny, który bardziej idzie w stronę kompresu. Kiedy go nakładacie, tą żelową konsystencję, to po prostu czujecie, jak ta skóra się tak wycisza, uspokaja, to tak delikatnie chłodzi, więc nawet yy, obstawiam, że jak macie cerę taką podrażnioną, znaczy podrażnioną to może nie, bo peelingi na podrażnioną to jest zły pomysł, ale taką skłonną do podrażnień, o, taką naczynkową, mm, która się lubi bardzo łatwo zaczerwieniać, To to jak nałożycie, to Wam po prostu zrobi taki kompres, jakbyście nałożyły maskę algową, coś w tym stylu. Plus do tego będziecie miały ładne oczyszczanie e, naskórka, właśnie delikatne, bardzo, bardzo delikatne mm, efekty tutaj. Nie spodziewajcie się, że to nie będzie nie wiadomo jakie złuszczenie naskórka i nie wiadomo jaki efekt peelingu, bo on działa bardzo, bardzo delikatnie, ale, ale no jest super, ta skóra jest mięciutka, jednocześnie właśnie macie ją miękką, bo macie to wszystko złuszczone, ale przy tym jest bardzo nawilżona. I powiem Wam, że to w tej chwili wchodzi na mojego ulubieńca w kwestii takich em, dwa w jednym praktycznie, czyli nawilżenie i oczyszczanie dwa w jednym. To jest naprawdę po prostu petardziocha. A i tu jest napisane, że właśnie dwa, trzy razy w tygodniu i powiem Wam, że ja bardzo chętnie trzy razy w tygodniu po to będę sięgała. I dziewczyny, naprawdę spróbujcie, bo powiem Wam szczerze, że ja kosmetyków przetestowałam masę i peelingów, maseczek, e, różnych rzeczy przetestowałam masę w moim życiu. Czegoś takiego jak to naprawdę w życiu nie miałam. To jest po prostu efekt, który daje na skórze. To jest coś niesamowitego, naprawdę, w tak krótkim czasie, bo to mówię, tu macie połączenie peelingu enzymatycznego z maską nawilżającą, skóra jest gładziutka, mięciutka, przy tym oczyszczona, rozjaśniona, no po prostu petarda. Także to, dziewczyny, naprawdę teraz jest totalny mój must have i mój wielki, wielki ulubieniec, bo naprawdę robi cuda ze skóry. No, także to o tych dwóch nowościach chciałam Wam właśnie opowiedzieć. No mówię, żel jest bardzo dobry, bardzo fajny, ale jeżeli chcecie jedną z tych rzeczy spróbować, to gońcie po to, bo to jest po prostu sztos nad sztosami. Także zobaczycie jeszcze to niebawem w jakimś domowym spa, jak ja to używam, jak to wygląda podczas aplikacji i tak dalej. Dobra, dajcie znać, czy film Wam się podobał. Pa, pa.